To jest pytanie do ciebie. Ja ci to zadałem pytanie.
Słucham?
Kurwa. Nie mów słucham. Przed pojedynkiem, przed jakimś starciem.
Jeżeli ja mówię do ciebie, możemy to teraz wyjaśnić, to trzeba było, kurwa, podejść do mnie i mogliśmy już, kurwa, coś się napierdalać, jakbyś chciał, nie ma problemu, kurwa.
No to chodź teraz to wyjaśnić. No to chodź teraz to wyjaśnić. No to chodź teraz to wyjaśnić.
No to dawaj, tu nie ma problemu.
Nie, dobra. To po prostu zróbcie.
Nie, nie, nic się nie dzieje, ale no możemy chłopakom, myślę, zrobić face to face,
Tak. Darek, to chodź na scenę, zrobimy
Ej, zróbmy
jeśli chcą.
wam face to face.
face to face.
Tak, zróbmy chłopakom face to face.
Tak, chodź, Darku. Tak. Dawaj, Darek.
Sylwester, a może ty znasz definicję słowa zesrałeś się? To trzeba poczuć, czy trzeba to zobaczyć?
To jest zbyt, to już jest takie pytanie dla takich, wiesz, profesorów.
Dlatego stąd ja wiem.
A ja. <laughs> Okej, no to jak to jest?
Dawaj, Daru!
Darek, tylko bez low kicków, okej? Dawaj.
Federacja sprawdziła, oczywiście przed chcę o to zapytać, czy Daro nie ma żółtych papierów. Bo ja nie chcę upośledzonych być, bo potem będzie drama jak z kamerzystą czy coś w tym stylu.
Nie no, zezwalamy na face to face.
Gościu, ale ty jesteś, kurwa, chory, bo chodzisz do psychologa, więc odpierdol się ode mnie. Chcesz się napierdalać, to dawaj.
No ja chodzę do psychologa i jest ze mną coraz lepiej, a stąd coraz gorzej przez to.
Dobra, panowie, face to face. Darek, dawaj.
To nie oznacza, że jest chory, bo teraz w tych latach 70% społeczeństwa korzysta z terapeutów.
Czy nie?
Dawaj.
Czy buziaki też.
Dobra, słuchajcie, pytanie do publiczności. Chcielibyście takiego pojedynku? Więc... Dobra, myślę, że ta walka to tylko kwestia czasu. Panowie, dziękuję bardzo. Darku, dziękuję za twoją obecność. Nie.